Zadanie 33. Działka ma kształt trapezu. Podstawy AB i CD tego trapezu mają długości AB 400 metrów oraz CD 100 metrów. Wysokość trapezu jest równa 75 metrów, a jego kąty DAB i ABC są ostre. Z działki postanowiono wydzielić plac w kształcie prostokąta z przeznaczeniem na parking. Dwa z wierzchołków tego prostokąta mają leżeć na podstawie AB tego trapezu, a dwa pozostałe E oraz F na ramionach AD i BC trapezu. Zobacz rysunek. Wyznacz długości boków prostokąta, dla których powierzchnia wydzielonego placu będzie największa. Wyznacz tę powierzchnię. Oczywiście zapisz obliczenia i mamy podaną wskazówkę. Aby powiązać ze sobą wymiary prostokąta, skorzystaj z tego, że pole trapezu ABCD jest sumą pól trapezów ABFE oraz EFCD. Najpierw zaznaczymy sobie, co mamy tak naprawdę w zadaniu policzyć. Mamy wyznaczyć długości boków prostokąta i wyznaczyć największą powierzchnię. Ponieważ mamy do czynienia z wyznaczeniem największej powierzchni, to jest to zadanie optymalizacyjne. Zaczniemy od wyliczenia pola trapezu, korzystając ze wzoru na pole trapezu, który macie w tablicach, czyli pole równa się a plus b przez 2 razy h. A i b to są podstawy trapezu, h to jest wysokość. Czyli pole tego trapezu ABCD jest równe. Dolna podstawa ma długość 400, górna 100, a wysokość mamy zaznaczoną tutaj i ona ma długość 75. Czyli to się równa 500 na 2 razy 75, czyli 250 razy 75, a to jest równe 18 750. Teraz skorzystamy ze wskazówki, którą mamy tutaj napisaną, że pole tego trapezu ABCD, czyli tego dużego trapezu, jest równe polu trapezu ABFE plus pole trapezu EFCD. I teraz tak. Dolną podstawę tego trapezu ABFE mamy podaną, ona ma długość 400. Wysokość oznaczymy sobie jako x, a górną podstawę oznaczymy jako y. Od razu zaznaczę wysokość tego mniejszego trapezu. I teraz, ponieważ wysokość tego dużego trapezu była 75, tutaj mamy x, to ten odcineczek będzie miał długość 75 minus x. No i zapisujemy, pole ABCD jest równe. Pole trapezu ABCD jest równe 400 plus y przez 2 razy x plus y plus 100 przez 2 razy 75 minus x. I ponieważ ja policzyłam tutaj to samo pole, to mogę te wielkości przyrównać. No i teraz, ponieważ nie chcę liczyć na ułamkach, pozbywam się ułamków, mnożę sobie obustronnie przez 2. I otrzymuję 400 plus y razy x plus y plus 100 razy 75 minus x. I to się równa 37 7500. Opuszczamy nawiasy. 400x plus xy plus 75y minus xy plus 7500 minus 100x równa się 37 500. Xy mi się tutaj uprości i otrzymam 300x plus 75y plus 7500 równa się 37 500. Po tej stronie zostawię 75y, resztę przenoszę i otrzymuję 75y równa się 37 500 odjąć 7500 odjąć 300x. Czyli 75y równa się 30 000 minus 300x. Dzielę wszystko przez 75, czyli y równa się 400 minus 4x. Kolejną rzeczą, którą robię w tych zadaniach optymalizacyjnych, to jest wyznaczenie dziedziny. Wiem, że x i y są długościami boków, więc zarówno x, jak i y muszą być większe od zera. Miałam też jeden bok długości 75 minus x i on również musi być większy od zera. No i dziedzina to będzie część wspólna tych trzech wyrażeń. Y większy od zera, oczywiście y mam podany, wyrażony za pomocą x. Czyli teraz rozwiążę sobie dwie nierówności. Y większy od zera, czyli 400 minus 4x musi być większe od zera, czyli minus 4x jest większe od minus 400. Dzielę na minus 4, pamiętam, że muszę w tym momencie zmienić znak nierówności na przeciwny, czyli otrzymuję, że x jest mniejsze od 100. No i 75 minus x musi być większe od zera. Przenoszę 75 na drugą stronę, czyli minus x jest większe od minus 75. Dzielę na minus 1, czyli x jest mniejsze od 75. No i zaznaczam te trzy nierówności na osi liczbowej, czyli mam 0 i x większe od 0, x mniejsze od 100, czyli to mam tutaj. No i jeszcze mam x mniejsze od 75 i to jest tu. I to, co jest potrójnie trzy razy zamalowane, to jest moja dziedzina, czyli dziedziną to będą x od 0 do 75. Kolejną rzeczą, którą robię, to wyznaczam funkcję. Moją funkcją będzie tutaj funkcja pola prostokąta. Pole prostokąta liczymy x razy y. U nas y już jest wyznaczone, że jest to 400 minus 4x. Opuszczę sobie nawias. Możemy napisać zamiast samo p, to żebyśmy wiedzieli, co jest naszą niewiadomą. To będzie p od x. Widzimy, że nasza funkcja to jest funkcja kwadratowa i ona ma ramiona skierowane w dół, ponieważ a jest równe minus 4, czyli a jest mniejsze od 0.
Taka funkcja osiąga największą wartość w wierzchołku. No to obliczamy teraz nasz wierzchołek. Korzystamy ze wzoru, że P równa się minus B przez 2a, czyli P równa się minus 400 przez 2 razy minus 4, czyli to będzie minus 400 przez minus 8, a to jest równe 50. Oczywiście 50 należy do dziedziny, czyli to jest nasz x, w którym funkcja osiąga największą wartość. Czyli mamy już pierwszą długość boku naszego prostokąta policzoną. Teraz liczymy drugi bok prostokąta. Korzystamy z tego, że y było równe 400 minus 4x, czyli 400 odjąć 4 razy 50, czyli to jest 400 odjąć 200, czyli 200. Wymiary naszego prostokąta wynoszą 50 metrów na 200 metrów. No i mieliśmy wyznaczyć największą powierzchnię tego prostokąta i to możemy zrobić, korzystając z funkcji. Wiemy, że jest to funkcja kwadratowa, więc tak naprawdę wystarczy, mamy pierwszą współrzędną, więc wystarczy policzyć P od 50. Ja natomiast tutaj policzę, korzystając z tego, że wiem, że jest to prostokąt o wymiarach 50 metrów na 200 metrów. Po prostu muszę policzyć pole, korzystając ze wzoru 50 razy 200 i to jest 10 tysięcy. No i oczywiście pole będzie w metrach kwadratowych.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.